Wioletta Zaremska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. 18 maja 2020 roku mija setna rocznica urodzin świętego Jana Pawła II, człowieka szczególnie bliskiego sercom wszystkich Małopolan. Z inicjatywy marszałka województwa małopolskiego Witolda Kozłowskiego Sejmik Województwa Małopolskiego przyjął w maju ubiegłego roku rezolucję w sprawie ustanowienia świętego Jana Pawła II patronem Małopolski. Z nadzieją czekamy na ostateczną decyzję Kongregacji Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów w Watykanie. Historia papieża Polaka jest nierozerwalnie związana z Małopolską. To tu 18 maja 1920 roku w Wadowicach przyszedł na świat. Tu jako skromny ksiądz z Krakowa rozpoczynał swoją kapłańską posługę, która miała zaprowadzić go aż do stolicy Piotrowej. Wreszcie tutaj znajdowały się bliskie jego sercu miejsca, do których później jako papież często wracał. Ukochane Tatry, sanktuarium pasyjno-maryjne w Kalwarii Zebrzydowskiej czy adres na zawsze już związany z jego postacią, Franciszkańska 3 w Krakowie. Urząd Województwa Małopolskiego przekazał pierwsze karetki. Jest to wsparcie w ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej z pakietu medycznego. Komitet sterujący podjął decyzję, że w każdym miejscu, gdzie są zespoły ratownicze, pojawi się jeden nowy ambulans.
Nie będę ukrywał, że decyzja kierunkowa odnośnie przydziału karetek, odnośnie pomysłu w ogóle na same karetki była również pomysłem i informacją od samych ratowników medycznych, gdzie z tego miejsca bardzo dziękuję ratownikom medycznym, całemu personelowi medycznemu.
I mam nadzieję, szanowni państwo, że ten nowoczesny sprzęt medyczny będzie takim uzupełnieniem, tak abyśmy byli przekonani, że nasze służby nie tylko się poświęcają, ale przede wszystkim są świetnie wyposażone.
Szpital Uniwersytecki w Krakowie jako jednoimienny jest największym beneficjentem pakietu medycznego Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej.
Jedna z tych karetek będzie stanowiła zaplecze unikalnego jak gdyby rozwiązania nie tylko w skali województwa, ale też w skali kraju, a mianowicie będzie to karetka, która będzie przeznaczona jako karetka ECMO. Karetka ECMO, która będzie dedykowana do realizacji terapii pozaustrojowych.
Karetkę otrzymało również krakowskie pogotowie ratunkowe.
Ja nie pamiętam, a pracuję tutaj naprawdę wiele lat, ażeby kiedykolwiek pogotowie otrzymywało aż 19 karetek, bo tyle z puli 50 otrzyma nasza jednostka. To są karetki bardzo nowoczesne, wyposażone według standardów wymaganych przez Narodowy Fundusz, ale nawet ponadstandardowo, dlatego że są w nich aparaty do masażu klatki piersiowej i zgodnie z aktualną sytuacją epidemiologiczną również aparaty do dezynfekcji karetek.
Przypomnijmy, że całość zamówienia w ramach pakietu medycznego to 50 karetek dla Małopolski.
W uzgodnieniu z organizatorem przewozów spółka Koleje Małopolskie planuje zmiany w rozkładzie jazdy. Zostanie przywrócone 12 połączeń. Modyfikacje te wynikają ze znoszenia obostrzeń wprowadzonych w związku z pandemią koronawirusa.
Są to pociągi, które obsługują linię SK2, kierunek Sędziszowa i Miechowa, a także SK3 Tarnów. Pozostawiamy natomiast zawieszone kursy pociągów na lotnisko. Tutaj oczekujemy na decyzję dotyczącą możliwości przywrócenia ruchu lotniczego.
Obecnie trwają rozmowy, czy na sezon wakacyjny wprowadzić takt półgodzinny pociągów w kierunku lotniska.
Przywracamy także kursowanie pociągów weekendowych w relacji do Jasła. Jeżeli chodzi o pozostałą część oferty, tutaj wracamy praktycznie do stanu sprzed epidemii. Jest już bowiem zauważalny wzrost liczby podróżnych, co w powiązaniu z obowiązującymi limitami dotyczącymi liczby miejsc w transporcie publicznym powoduje, że ta siatka połączeń musi być z naszej strony tak skonstruowana, aby tych limitów przestrzegać.
Aby podróżni mogli czuć się bezpiecznie, w dalszym ciągu realizowane są czynności związane z dezynfekcją taborów. Wznowienie przewozów planowane jest od 25 maja. Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie internetowej malopolskiekoleje.pl.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.